Aleksander Bolko, radca prawny. W dzisiejszym nagraniu chciałbym powiedzieć kilka słów na temat prawa upadłościowego i naprawczego, a w szczególności tak zwanej upadłości konsumenckiej. Do kogo adresowane są przepisy o upadłości konsumenckiej? Przepisy adresowane są do osób, które z różnych powodów popadły w tarapaty finansowe i nie są w stanie regulować swoich bieżących należności, takich jak opłaty za wodę, czynsz, prąd, inne opłaty jak kredyty, pożyczki, inne wierzytelności i należności. dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego roku weszła w życie nowelizacja prawa upadłościowego, i która dokonała nowelizacji tak zwanej upadłości konsumenckiej, zarówno w przesłankach, które warunkują możliwość ogłoszenia upadłości, jak i w samym przebiegu tego postępowania upadłościowego. Nowe przepisy w zdecydowanej mierze liberalizują dotychczasowe przesłanki, które warunkowały ogłoszenie upadłości i według tych nowych przepisów sąd na etapie ogłoszenia upadłości bada jedynie tak zwany stan niewypłacalności dłużnika. Ten stan jest rozumiany w taki sposób, że sąd bada, czy dłużnik utracił możliwość regulowania i wykonywania swoich bieżących zobowiązań, a więc do tej pory mógł płacić opłaty za prąd, gaz, czynsz czy inne opłaty, regulował zobowiązania z tytułu pożyczek bądź kredytów, a w dzisiejszym czasie obecnie nie jest w stanie tego płacić i to będzie podlegało ocenie przez sąd w postępowaniu o ogłoszeniu upadłości. Jeżeli sąd dojdzie do przekonania, że dłużnik nie jest w stanie płacić tych bieżących należności, to tym samym ustali, że dłużnik jest w tak zwanej niewypłacalności, a więc utracił możliwość uregulowania swoich bieżących zobowiązań. I to jest jedna z przesłanek warunkująca ogłoszenie upadłości. Z przepisów o ogłoszeniu upadłości usunięto także przepisy dotyczące umyślnego i rażącego niedbalstwa dłużnika w doprowadzeniu się do swojej upadłości, czy też możliwość braku ogłoszenia upadłości przed upływem dziesięcioletniego okresu czasu od odmowy ogłoszenia upadłości przez sąd lub umorzenia takiego postępowania z innych przyczyn niż na wniosek dłużnika. W nowej procedurze badanie tych przesłanek negatywnych przeniesione zostało na etap po likwidacji majątku upadłego i może mieć ono wpływie, wpływ jedynie na zakończenie postępowania, na przykład gdy dojdzie do zawinionego doprowadzenia do upadłości, a więc Sąd będzie rozpatrywał winę umyślną lub rażące niedbalstwo takiego dłużnika i to może skutkować ustaleniem planu spłaty wierzycieli na okres nie mniejszy niż trzy lata i nie dłuższy niż siedem lat. Także negatywna ocena moralności płatniczej dłużnika może doprowadzić nawet do odmowy oddłużnienia dłużnika w postępowaniu kończącym. Postępowanie to skutkować może też de facto likwidacją majątku przy braku jednoczesnego oddłużenia dłużnika. Nowym sposobem zakończenia postępowania jest również, jest również możliwość warunkowego umorzenia zobowiązań upadłego. Sąd nadal będzie posiadał taką możliwość bezwarunkowego umorzenia postępowania, ograniczonego jednakże tylko i wyłącznie do przypadków, gdy niezdolność do dokonywania spłat ma charakter stały, tak, ma charakter, cechę trwałości. Od nowelizacji marcowej ustawy Prawo upadłościowe i naprawcze postępowanie może toczyć się także na zasadach ogólnych w sytuacji, gdy majątek dłużnika jest znaczny lub w trybie uproszczonym, gdy majątek dłużnika nie istnieje bądź nie nadaje się do szybkiej likwidacji. Powyższe zmiany miały na celu tak zwane, tak zwane usprawnienie postępowań oraz zlikwidowanie tak zwanej turystyki upadłościowej. Z upadłości konsumenckiej powinni korzystać wszyscy, wszyscy dłużnicy, którzy doprowadzili się do stanu, w którym, jak już powiedziałem na samym wstępie, nie są w stanie regulować swoich bieżących należności i ten stan jest stanem takim trwałym, a więc nie rokującym na przyszłość, nie rokującym, nie dającym jakby tutaj pozytywnej prognozy na wyjście z zadłużenia. Zadłużenie, do którego się doprowadził dłużnik, może być poprzez tę instytucję upadłości konsumenckiej zlikwidowane, ale oczywiście musi taki dłużnik przejść przez cały proces upadłości konsumenckiej i jest to proces długotrwały i tylko od determinacji dłużnika zależy, czy przejdzie go w sposób pozytywny.